Witam was bardzo serdecznie. W dzisiejszym odcinku zagramy sobie w grę They Are Here. Jest dzisiaj ze mną Gabi, e, która nie gra za bardzo w gry, szczególnie na komputerze.
Lego.
Let's go, let's go.
Hmm, muzyczka nie ma.
Wiem, bo muszę, o, ja muszę to widzieć.
O, wróciło.
<laughs> Audio jest za głośno, czy jest dobrze?
Nie, jest okej. Jest okej.
Ja cię pokieruję. Jeszcze, jeszcze zanim się zacznie gra, to... O, możesz poczytać wiadomo.
Nie.
O, masz, możesz poczytać sobie na głos.
Okej, w nocy niewyjaśnione zjawiska miały miejsce na farmie Gracewood. W nocy siódmego sierpnia rodzina Shermanów była świadkiem jasnych ogni na niebie, które poruszały się nad polem kukurydzy z zawrotną prędkością. Światła poruszały się w chaotycznym kierunku i z różną prędkością. Po pewnym czasie zniknęły. To dziwne zachowanie na niebie zaobserwowano w nocy, w tym samym czasie w ciągu pięciu dni. Według właściciela farmy wszystkie zwierzęta oszalały, pies stał się agresywny, próbował go zaatakować i ugryzł. Dzieci skarżyły się, że ktoś chodził pod ich oknami. Rolnik Peter Sherman, pracując w polu, zobaczył dziwną postać, która nie była podobna do człowieka. Co to takiego? Świadome oszustwo? Pragnienie, aby zwrócić na siebie uwagę? A może sensacja o inwazji kosmitów? Dziennikarz Taylor Fox udaje się na farmę Gracewood w celu zrobienia reportażu fotograficznego dla lokalnej gazety. Farma Shermanów jest znana ze Skinwalker Ranch, czyli z takiego obszaru zjawisk paranormalnych, niewyjaśnionych zjawisk.
No to teraz się wcielisz w jednego z Shermanów. Chyba.
Właśnie z tego, że tam chodzi właśnie Skinwalker.
Albo dziennikarza. Będzie dziennikarza. To po, po działce Shermanów będziesz chodziła.
Wow, zobaczę poltergeista, jej.
Kto wie.
No tam właśnie były te poltergeisty. No i ufole.
No i W S A D.
Ui. Ui.
Zadanie. Porozmawiaj z rolnikiem. Weź myszkę jeszcze. Powoli.
Dobrze.
Kliknij tab. O, masz światła.
O! Jej!
Zrobię zdjęcie. To świetny materiał. To świetny, e, to świetny materiał reportażowy. Możesz przybliżyć zdjęcie, możesz obracać.
Nice. No już widzę te zdjęcie, no.
No to kliknij myszką.
Wszystko jedno, co?
No i wsadem się ruszasz.
Okej. Dobrze. O, auto.
My jesteśmy dziennikarzem, sądząc po samochodzie. O, do Shermanów.
O, śmietnik. Nie segreguję odpadów. Nie wolno tak.
<laughs> Jak to mu zabroni?
Czy tam jest U F O? Nie, nie ma.
Nie, U F O to było na niebie.
Nie, no może sobie, ale może sobie chodzą.
Dalej tam jest?
Tak. O, widzisz? Ktoś tam łazi, bo słychać. Ciekawe, jakie to rodzaj kukurydzy, bo taka kukurydza też by była skoszona raczej na polu, nikt by jej nie trzymał. Bo to z...
No strachne w ogóle.
To zysk traci.
O, notka na drzwiach. Przeczytajmy ją.
Dobrze.
Klikając. Tu masz spolszczenie.
Okej. Panie Fox, umówiliśmy się na spotkanie, ale stało się nieszczęście. Nasza córka zniknęła, żona pojechała do miasta po pomoc. Mój syn i ja poszliśmy obejrzeć farmę. Będziemy zostawili karteczki dla pana i policji na wypadek, gdybyśmy się rozminęli. Niech pan będzie ostrożny, Peter Sherman. Tak, mógł po prostu zadzwonić, nie? Nie wiem. P S, be careful. Okej. Okay.
Obejrzyj dokładnie dom. Okej, no to przeglądamy. Patrzymy na przedmioty. Może coś można zabrać. O, nie działa.
A, nie zadzwonią, bo nie działa telefon. Mhm.
Ale dźwięk zarąbisty z telefonu. Może w lodówce zostawili jedzonko.
No taki... Halo.
Bliżej chyba. O. Co to?
Zdjęcie rodziny Sherman. No oni tak nie wyglądali, to byli rolnicy, a nie kurde taternicy.
Tu masz, o, na polu, rolnicy.
Tak, of course.
Kliknij, może to będzie inna rodzina, a tu nagle zdjęcia sąsiadów, Shermanów, takie. To jest niepokojące, czemu są na lodówce? O, tu są jakieś drzwi.
No.
Zamknięte.
Jale jajo. O, mleko. Mm.
I pizza, w sensie karton.
O, gazeta. Mystery Sky Object seen here in Orono. Wygląda na to, że dzieje się to od dłuższego okresu czasu. Dlaczego nic o tym nie wiedziałem? O, o tym zjawisku akurat nie kojarzę. A ten krąg zbożowy chyba gdzieś już widziałam. Coś jest w kuchni. O, spodek. Nie, to miska.
<laughs>
Latająca miska w zlewie.
Latająca miska. Zidentyfikowana miska.
Okej, Lego na górę.
Czy to butla z gazem?
To jest gaśnica raczej, jeśli już.
Co? Nie.
Nie wiem, zaraz zobaczymy, no może się...
Dziwna jakaś. W sensie ta, ta góra jest dziwna strasznie.
Może się halują. Nie, no chyba to po prostu jest gaz chyba taki.
<laughs> Lubią. To wiadomo, czemu widzą kosmitów. O, zdjęcie.
O, jej, muzyczka w dupie ze zdjęciem.
Walizka. Gdzie ty słyszysz muzykę?
A nie, to... No to, aha, myślałam, że to gramofon, taki falnisty, takie nudne. To jakiś pies.
Możesz poklikać, to są komentarze.
Ech, dobrze. Na zdjęciu członkowie rodziny Sherman, masz, jesteś zadowolony.
Chodźmy do tych drzwi najpierw.
Au, dostałam w twarz drzwiami.
Co ty, co, co, co ty robisz?
Nie wiem.
Uspokój się. <laughs>
Chciałam wejść. O, jaki... Nie poodkurzali dywanu? Czy to pies nasrał na środku dywanu? <laughs> Co to jest? O matko, co to jest?
Zabawki dla dzieci.
Jakie przerażające.
O.
Wygląda na to, że rysunek został wykonany przez zaginioną córkę rolnika, a kartka została porysowana z obu, po obu stronach. Oh damn! Oh damn! On zabił psa, dlatego szczekał. Nie dziwię się, że... Może go ugryzł, dlatego go zabił.
Tu jest notatka na biurku.
To jest pokój córki. W nocy usłyszałem dziwny hałas. Gdy wszedłem do pokoju, nie było jej w łóżku, a okno było otwarte na oścież. Jestem pewien, że uprowadziły ją te stwory. Ej.
Może na zdjęciu jest kosmita.
Zrób sobie nową, Boże, po co taki art? A barambas, no a tu co widać? Coś? Nie.
O.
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 Mhm. Podobno należała do zaginionej dziewczyny. Przysłuchawszy się, można słyszeć bardzo dziwne dźwięki. No może i są dziwne dźwięki. Chociaż takie bardzo dziwne.
A na zdjęciu jest coś? Jakieś U F O?
Radio Maryja brzmi podobnie. Nie, <laughs> nieważne.
<laughs> Drzwi są świetne.
O, jaka ładna roślinka.
No to jest pokój, w którym będziesz spędzał dużo czasu.
Co to za jakieś spoilery? Co, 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 co to ma być?
Nie, nie spoiler, tylko tu jest dużo notatek.
A.
To jest szafa.
Czemu się nie otworzyła?
Bo no, nie można.
No przecież jakiś dźwięk był. A nie, tu się otworzyła. To są jakieś buty?
No. No szafa.
Kto, kto trzyma w szafie tylko buty?
O, zdjęcia.
Zdjęcie z internetu. Wygląda na to, Peter Sherman widział coś takiego. Wygląda przerażająco. No zwykły szary kosmita, bez przesady.
A na innych?
Zdjęcie z internetu.
A jest coś na odwrót? No, nie, nie ma. Może na odwrocie, wiesz, podpisy jakieś mogą być.
Aha.
To, to w ogóle nie wygląda jak kosmita, to wygląda jak jakiś Drake, kurde.
To raczej jest... No... To są wszystko starzy kosmici. To, to takie B B B B. Jakieś takie E C P C. Naklejkę znalazłem mój stary pamiętnik. Pisałem mając piętnaście lat. Jak mogłem o tym zapomnieć? No... Well, tekst. Dzisiaj był najbardziej niesamowity i straszny dzień w moim życiu. Widziałem kosmitów. Moi rodzice myślą, że kłamię, ale to prawda. Łowiłem ryby z opuszczonego molo na rzece. Nagle zostałem oszołomiony przez huk pochodzący z tyłu. Odwróciłem się bardzo nisko nad ziemią. Obracał się ogromny dysk z czterema migającymi światłami lub oknami. Poczułem cios, który jak gdyby podrzucił mnie w powietrze. Wisiałem jak w nieważkości. Wszystko wokół mnie stało się olśniewająco jasne, a ja, wydaje się, że zemdlałem. Pamiętam, jak widziałem trzech kosmitów z szarą skórą i dużymi oczami. Położyli mnie na stole, jak gdybym się przykleił do niego. Stali nade mną. Wydawało mi się, że komunikowali się ze sobą telepatycznie. Potem jeden z nich podszedł i zrobił mi coś z głową. Dalej nic nie pamiętam. Obudziłem się na molo późno w nocy, ledwo się dostałem do domu. Słyszałem szum w głowie. Szedłem do domu, jakbym był w delirium. W domu znalazłem kilka cięć na ciele i dwa małe, bardzo gładkie otwory za uchem. Co to było? Boję się zasnąć.
Hmm, to brzmi... No... Jak dobre hmm, story do pewnego programu o porwaniach dla kosmitów. Wcale nie zmyślone.
To się dzieje chyba za oknem.
O nie, chyba mnie porywa.
No odwróć się. Albo schowa się do szafy.
No. Nie, spoko, niech mnie porywa. Jestem ciekawa, co będzie dalej. O, coś się potłukło. A czemu on tak dyszy? Spokojnie.
A sprawdź komputer jeszcze. O nie, w sumie już nie ma sensu.
No już się po, popsuło się coś, nie?
O, ślady są. O, ślady są na monitorze, fajne. U, wymacany ekran.
Przemyliby, kurna, no tak nieładnie. Reporter przychodzi, w ogóle panoszy się po domu sam. O, o, coś tam łazi. Już zaraz będzie szary kosmita. Przyszedł po butlę z gazem, mu się skład skończył w spodku. Chcę sobie patrzeć kotlety. <laughs> Czekaj.
Nie, mam chcę ten talerz. Sprawdź, czy dalej jest w zlewie. A, jeszcze.
No, to pokrywka od garnka jest w ogóle, daj spokój.
<laughs> Nie, to jest...
Nie no, to była... Po... O, jeszcze bałaganu narobił.
O! Drzwi są otwarte.
A, faktycznie.
Uuu, a co tu jest? O, notatka.
Kibel chyba. O, cześć. Jeszcze jako dziecko zacząłem cierpieć na bóle głowy. Męczą mnie do tej pory. Nie wiem, iść do lekarza? Zwracałem się do lekarzy wiele razy. Okej, nikt nie potrafił wyjaśnić przyczyny. Teraz zrozumiałem, dlaczego lekarze nie mogli wyjaśnić przyczyny migreny. Odpowiedź jest prosta: uprowadzenie. Uprowadzenie przez kosmitów, o którym przypomniałem sobie tylko wtedy, gdy znalazłem swój stary pamiętnik. Właśnie wtedy zaczęła się migrena. Nacięcia, które zauważyłem wtedy za uchem, ślad po nich został. Jest po prostu tam blizna. Jestem pewien, że coś mi wszczepili, jakiś nadajnik czy implant. Przez niego o wszystkim zapomniałem. Postanowiłem, że go wyciągnę. Nie zwariowałem. Wyszedłby raczej na rentgenie, if you know. Aha.
O, wyciągnął. Możesz podnieść? Nie tu, nie tu.
Nie. Nie ma łapki, I guess.
Trochę, trochę, o.
<gasps> Faktycznie jest.
Możesz poobracać sobie. Weź odwróć do góry nogami.
Okej.
To to jest przyklejone.
Okej. W notatce twierdzi, że obcy implant za uchem. No z tego co wiem, Sherman sam nie był nigdy uprowadzony, ale taki motyw chyba się zdarzył.
Może w kibelku coś jest.
A może ktoś nie spuścił wody, nie?
Ta wody nawet nie ma.
Ech, no cóż, no tam byliśmy.
Tu.
Okej. Welcome to. Telewizor się...
Możesz wyłączyć. O, kasetę włóż.
Zesrał się.
Obejrzymy.
No.
Ale motyw z implantami jest dosyć powszechny.
Co to jest? To jest jakiś...
Auto.
W sensie... <laughs> O kurde. Czemu mam wrażenie, że to jest po prostu zarżnięta jakaś scena z filmu?
Mm. Może z jakiegoś dokumentu na przykład.
O, o, o.
Oj, coś tutaj. O, multipla, nie? O, przerażaj, przerażające jest.
Co tu się dzieje?
No masz, nie wiem, no. Mida, klątwa Midasa, wszystko teraz jest ze złota. O, wszechświat. Hmm. Matko, nie mówię w języku odkurzaczy, mów po ludzku.
Ciekawe jest to, że czas filmu cały czas był zero zero. To jest niepokojące. Chodźmy stąd, wyłącz telewizor. Wyłącz telewizor po prostu. Albo nie, w sumie daje światło, więc nie wiem. Nie, znowu włączyłaś film.
I co? No to nie, to nie oglądam drugi raz. A, dobrze.
A to są jakieś zdjęcia.
Dobrze. Rodziny Shermanów zapewne. A nie, to są te śnięte te zwierzęta z farmy Gracewood. No, być może, tylko hmm. Ciekawa jestem, czy jeżeli robisz zdjęcia śniętych ryb, to robisz je kładąc się na brzuchu na ziemi, żeby te ryby były takie wielkie? Jakby...
Nie, pokaż inne zdjęcia.
Damn, co jest? Okej.
U.
Dobra, bydło, spoko.
A to pierwsze zdjęcie jeszcze.
To też. Tutaj to jest akurat zdjęcie z reportażu Lindy Moulton Howe, zajmującej się właśnie takimi przypadkami okaleczeń zwierząt lat siedemdziesiątych w Stanach.
Piękne.
O matko, uspokój się.
To co, wychodzimy stąd.
No, chyba tak, I guess.
Wyjście jest z tyłu.
Nie, to jest lodówka.
Nie tu, tu. Na lewo. Nie, nie tu.
Ja nie wiem gdzie.
Na prawo teraz.
Tu?
No.
Okej. O Boże. Co się rzucasz? Matko, jak masz reflux, to weź ranigast. O matko.
No to idziemy.
Tak. <gasps> Pięć teraz jest.
Kliknij lewy. Drugi. Uuu.
O kurde.
No i zostało czterech. No to idziemy stąd. Ja wracam do samochodu.
Dobrze. No chyba dupa. O nie. O matko, one tylko chodzą i bekają.
Shift. Możesz biegnąć do samochodu, shiftem trzymając.
Dobra, tam nie zesra się. Nie chce mi się, to zbyt skomplikowane jest.
Ale świeci.
O matko. Uiu, uiu.
Deli spokojnie. No. O, sam wsiadł.
No i odpal samochód. O, w sumie sam zrobi.
Nie, nie.
To jest cutscenka, więc nic nie tykasz.
A.
Możesz sobie popatrzeć. O, bodaj.
Dobrze, już zostawiam. O, porwie go do góry.
Hmm.
O, statek matka. Takie wielkie to są takie, z których wylatują inne mniejsze.
Mogę wyjść?
Nie wyjdziesz teraz, bo jest zwarcie w systemie. Rób zdjęcia.
<laughs> Nie mogę.
No to co za za reporter?
<laughs>
To on tutaj miałby zdjęcie życia. Zobacz, teraz mu pokażę, że jedzie sto na godzinę, a się nie będzie przemieszczał. Okej. Okej. Teraz się będzie, obudzi się. W pełnej wersji gry znajdziesz duży obszar farmy Gracewood i pełnowartościową historię uprowadzenia przez kosmitów. Okej. Nice.
Okej, um, ja tą grę mam na liście życzeń na Steamie. E, czekam na pełną wersję. Mam nadzieję, że pełna wersja będzie bardziej, o wiele, wiele bardziej rozbudowana, ale co myślisz o tej grze? Ciekawa była chociaż?
No była, miała te elementy prawdziwych wydarzeń, które mówiłeś, no bo sam, sama farma Shermanów jest znana właśnie ze zjawisk paranormalnych, okaleczenia, tylko zlepek jest wszystkiego jakby w Shermanów, a tutaj jakby to nie do końca się wiązało.
No bo wszystko musieli zmieścić w jednej grze, w jednej akcji.
No tak, tak, na potrzebę tego materiału było fajnie.
No, więc demo się podobało, jak wyjdzie pełna wersja, to zagrasz, nie?
Nie wiem, pierwszy raz w ogóle w coś takiego grałam, więc...
<laughs> No i jak wrażenie?
Nie wiem. Myślałam, że to mi się steruje, a się sterowało tym.
No bo to nie jest Mario. To, to nie Nintendo. <laughs> To nie jest Animal Crossing.
No przykro mi, niestety.
To nie są Simsy.
Mhm.
No, ale mam nadzieję, że materiał wam się podobał i w sumie to by było na tyle. Komentujcie, subskrybujcie, oceniacie i pomachaj do kamery na popa.
Pa!